Hej, cześć, witajcie, ja jestem GHexu i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w kolejnym poradniku, już to jest chyba 10. poradnik z Age'a na moim kanale. Widzę, że naprawdę to lubicie, nawet mi w poprzednim filmie napisaliście, że tam lubicie te filmy po prostu i tyle, naprawdę mnie to bardzo cieszy. Już na samym wstępie chciałbym was zachęcić do zasubskrybowania oraz zalajkowania tego filmu, żeby były po prostu zasięgi. Jeszcze możecie w komentarzu napisać, że mogę następnego zrobić jakiś poradnik, czy jakiś po prostu World Conquest, który pojawi się jeszcze dzisiaj. Tak, dzisiaj pojawi się kolejny odcinek, będą dzisiaj dwa odcinki, ten poradnik i będzie World Conquest, ale musicie sami zobaczyć, czego to będzie, więc zapraszam was po prostu do oglądania. Widz mnie zapytał, jak stworzyć wasala w Age of History 2. Okej, będzie to bardzo krótki poradnik, ponieważ żeby stworzyć wasala w Age of History 2, ale w edytorze, to po prostu bierzemy edytor gry, stwórz scenariusz, nie wiem, weźmy na przykład współczesny świat. Niech tutaj możemy coś zmienić. Idziemy dalej, idziemy dalej. Mamy tutaj te nasze ustawienia scenariusza. Mamy zarządzaj dyplomacją. Bierzemy tutaj wasale. I mamy na przykład niech będzie także Polska ma wasala jako Czechy. Dlatego Polska. Klikamy na nią, przyciskamy i lecimy z tą Polską tutaj, że jest seniorem. A Czechy klikamy, drugi raz klikamy i żeby przeciągnąć. I tutaj. I Czechy. I zaznaczamy. I w tym momencie Polska jest seniorem Czech, a Czechy są wasalami Polski. Nawet aż wam zaprezentuję, że to jednak działa, że to nie jest jakiś fake czy coś takiego. Znaczy było nawet pokazane kolorystycznie. O, widzicie nawet, że jest to wasal. No i patrzcie teraz, bierzemy ultimatum, zarządzaj aneksji i 2205... Nie zgodzili się. Dlaczego? Może po prostu dlatego, że mamy za mało wojska. Dlatego po prostu sobie je zwiększmy. Teraz bierzemy ultimatum, zarządzaj aneksji. Bierzemy. No i obecnie Czechy są polskie. Więc ja wam dziękuję za ten poradnik. Mam nadzieję, że się to do ci, którzy nie wiedzieli, już wiedzą. Dzięki wszystkim. Hej, hej.